Jaka jest Twoja pierwsza myśl, gdy myślisz o programowaniu? Jakie masz przekonania o tym, co to jest programowanie? Czy to jest tak, jak u większości osób? Nie, nie, to nie jest dla mnie, nie, to jest za trudne, nie, ja nie dam rady. Czy kiedykolwiek próbowałeś spojrzeć prosto w oczy temu, powiedzmy, problemowi, jak zostać programistą, ale nie tylko, bo programowanie to tak naprawdę obecnie nie jest tylko domena programistów. Testerzy również lepiej by było, gdyby się uczyli programowania, lepiej w tym sensie, że lepiej dla nich, ponieważ mogą zarabiać więcej, ponieważ jest mniejsza konkurencja, bo testerem testującym manualnie jest dosyć łatwo zostać, w sensie nabyć te kompetencje, a ponieważ jest łatwo, to jest więcej chętnych, więc jest więcej chętnych na jedno stanowisko pracy. Natomiast jeżeli nauczy się programować, zajmie się testami automatycznymi, to jest tych chętnych już mniej, ponieważ wiele osób, tak jak być może i ty, ma takie przekonania, że programowanie nie jest dla niego, jest za trudne, nie dam rady, to jest dla jakichś geniuszy. To nieprawda, programowanie nie jest dla żadnych geniuszy. Geniuszy to jest niewielu <laughs> w ogóle w tej branży. To jest zwyczajne rzemiosło, trzeba się zapoznać z zasadami tego programowania, przerobić ćwiczenia, żeby to się wszystko utrwaliło i jesteś gotowy dosyć szybko, żeby na przykład być testerem automatyzującym, żeby pisać te w miarę proste programy, które tam występują. Wiem, że pewnie jakaś ilość osób, które już są w branży, zaraz się oburzy. Co ty ściemniasz, gościu? Nie ma tak, że jest łatwo, że w parę miesięcy wchodzisz do tej branży. Nie chcę z tym polemizować, chcę powiedzieć tylko, że warto zmierzyć się z tym. Wziąć, jak to się mówi, byka za rogi, skonfrontować się z tym tematem, tak, z podniesionym czołem, z wypiętą klatą, spróbować po prostu, jak to jest naprawdę. Jeżeli chciałbyś się w końcu z tym skonfrontować, po prostu stawić temu czoło i zobaczyć, jak to jest naprawdę, przestać czytać po forach, co sobie ludzie myślą, jakie mają emocje, czy to trudne, czy nie trudne, czy to jest jakaś masakra. Daj sobie z tym spokój, po prostu sprawdź to w końcu, jak to jest naprawdę i jak to możesz sprawdzić. Zrób kurs, zrób podejście i ja Ci nie proponuję w tym momencie kursu za dwanaście tysięcy, tylko za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Przynajmniej taka jest cena obecnie. Właśnie ten kurs y, umieściliśmy na Udemy, jest w promocji świątecznej, która potrwa do piętnastego, zdaje się, grudnia. Jeżeli oglądasz to później, to cena będzie pewnie trochę wyższa, ale też prawdopodobnie bardzo dobra. To jest kurs V O D, czyli nagrania, dwadzieścia pięć godzin nagrań, które pokażą Ci podstawy programowania, ale podstawy to jest duże niedopowiedzenie. To jest mm, od podstaw do powiedzmy średnio zaawansowanego etapu i w tym kursie dowiesz się naprawdę wszystkiego i po prostu będziesz wiedział, czy to jest dla Ciebie, czy nie dla Ciebie. Dowiesz się wszystkiego, co trzeba wiedzieć o programowaniu jako takim, czyli Żebyśmy się też dobrze rozumieli, nie nauczysz się tu budować aplikacji webowych, nie nauczysz się tu budować backendu, nie nauczysz się tu budować aplikacji mobilnych. Będziesz znał język Java na tyle, żeby później przystąpić do dalszej nauki. Na przykład właśnie jak się buduje aplikacje w backendzie, jak się na przykład używa sztucznej inteligencji, bo wyobraź sobie, żeby używać sztucznej inteligencji też trzeba umieć programować, żeby te modele, które na przykład są już wyuczone, na przykład rozpoznawania twarzy, rozpoznawania przedmiotów na zdjęciach, rozpoznawania mowy, czyli zamieniania mowy na przykład na tekst. Żeby to wszystko używać, to też trzeba umieć programować, bo te modele to po prostu trzeba sobie wczytać i potem użyć odpowiednio. Na przykład dostarczyć pewne dane, na przykład obraz i dostanie się wyniki, że w tych miejscach na obrazie dokładnie jest, są na przykład oczy, albo nos, albo twarz cała, tak? sto punktów. I to też trzeba wiedzieć w takim razie, co to są tablice na przykład, żeby te punkty jakoś odebrać jakby z tego modelu. Co to są jakieś inne struktury danych, żeby do tego modelu to wpakować. Tak więc różni ludzie mówią, nie będzie zaraz programistów, według mnie się naprawdę mylą, a nawet jeżeli, dajmy na to, naprawdę znikną programiści za ileś lat, to naprawdę to nie będzie jakaś wielka pomyłka, jeżeli poświęcisz teraz trochę godzin i trzydzieści złotych, żeby mimo wszystko spróbować się tego programowania nauczyć i zobaczyć, jak to jest naprawdę i czy ty mógłbyś w tej branży być. Większą pomyłką to jest na przykład spędzenie dwudziestu godzin przy jakimś serialu. To jest pomyłka, to jest strata czasu, to jest strata pieniędzy, żeby po prostu coś takiego w ogóle robić. Tak? Jeżeli oglądasz jakiś serial, dwa sezony, po dziesięć odcinków, dwadzieścia odcinków, każdy trwa godzinę, to tak właśnie tyle byś mniej więcej też spędził czasu na tym kursie, który Ci proponuję. Więc on nie jest ani krótki, ani długi. Tam się dowiesz o wszystkich tych podstawowych konstrukcjach, elementach każdego języka programowania, czyli my się tu uczymy Javy, ale tak naprawdę jakbyś zobaczył, że zmienne pętle, instrukcje warunkowe, metody czy tam funkcje, parametry do nich, czyli wywoływanie tego w każdym niemal języku normalnym typu Java, JavaScript, TypeScript, Python, to wszystko jest takie same. Czyli jeszcze C Sharp, ten piąty załóżmy, taki dominujący język. To jest wszystko takie same. Jeśli nauczysz się jednego języka, przejście na drugi jest naprawdę łatwe, jeżeli chodzi o to, żeby zrozumieć jego składnie, te elementy. Tak? Czy jak na przykład nauczysz się w Javie zrobić walidator na przykład numeru PESEL albo numeru N I P, który też zrobimy na tych, w tym właśnie kursie, żebyś zobaczył, jak te wszystkie elementy razem ze sobą połączyć, czyli właśnie tablice, wywołania jakichś innych metod, iterowanie w pętlach. Z tym PESEL-em to jest świetny właśnie przykład do tego, jak to wszystko sobie połączyć i ułożyć taki ładny algorytm, taki będziemy go krok po kroku poprawiać. Najpierw zrobimy go brzydko, potem coraz lepiej. Jak poznasz wszystkie elementy, to na koniec dostaniesz super idealny algorytm, który by można w pracy przekazać jako gotowe zadanie.
Gdy nauczysz się robić takie coś na przykład w Javie, to bardzo szybko by się nauczył zrobić to tak samo w Pythonie, właśnie w JavaScriptie, TypeScriptie. Potrzebujesz jakieś krótkie wprowadzenie, jakie tam są narzędzia, jak to sobie poinstalować, jak się robi te instrukcje na przykład warunkowe czy pętle w tamtym języku, a ta składnia jest niemal czasem identyczna, jakby czasem coś wziął z Javy, skopiował, wkleił do TypeScriptu albo JavaScriptu, to by się okazało, że to w zasadzie jakieś tam kawałki kodu działają, nic nie trzeba tam zmieniać albo niewiele. Czego jeszcze się nauczysz w tym kursie? I przypominam, że za kilkanaście czy kilkadziesiąt złotych, a nie za piętnaście tysięcy. Nauczysz się między innymi, czym są tak zwane listy, mapy, sety. To jest taka święta, można powiedzieć, trójka, jeżeli chodzi o struktury danych. Też w każdym języku będziesz ją miał. One są potrzebne, żebyś mógł te dane w różny sposób, taki zagregowany, nazwijmy, czyli zgrupowany, przerzucać <laughs> między różnymi algorytmami. To może brzmi teraz trochę znowu, już się może zaczynasz trochę bać, że o Jezu, trochę już za trudny temat się robi. Wcale nie. Zobaczysz na tych wszystkich przykładach, ja ci to dokładnie wyjaśnię, jak to tam w środku działa, żebyś rozumiał na przykład, czemu taka mapa tak zapieprza, a czemu taka lista nie zapieprza na przykład i kiedy, które użyć. Będziemy mówić, co to jest złożoność obliczeniowa, złożoność pamięciowa, tematy, yy, które się omawia na studiach gdzieś na trzecim roku chyba, mieliśmy to z tych pięciu lat, które studiowałem. Jest tam osobny przedmiot temu poświęcony, my poświęcimy dużo mniej czasu, ale i tak zrozumiesz, o co chodzi. O co chodzi w tym, w tych złożonościach, żebyś wiedział, dlaczego algorytm jakiś jest na przykład szybki i daje radę obsłużyć milion osób, a inny by się sypnął gdzieś już przy tysiącu albo przy stu, albo by trwał tak długo, że nikt by nie doczekał się wyników, na przykład wyszukiwania jakiejś osoby tam po PESEL-u załóżmy. Więc takie rzeczy my tu omówimy w szczegółach i nie teoretycznie, tylko praktycznie. Będziemy to wszystko uruchamiać, wchodzić tam w sam środek, patrzeć, co tam się właściwie dzieje, że to tak jest. Więc jeżeli mm, polubisz to, co w tym kursie ci pokażę, to myślę, że możesz iść spokojnie dalej. W dodatku po tym kursie naprawdę będziesz już bardzo blisko tego, żeby na przykład zostać testerem automatyzującym. Musiałbyś się potem douczyć na przykład frameworka Selenium, który właściwie, żebyś go mógł używać, to wymaga już niewiele więcej wiedzy. Po prostu musisz się dowiedzieć, jakie tam występują takie elementy, które pozwalają ci się na przykład dobrać do strony internetowej, podłączyć do niej, wyszukać elementy na niej i żeby ona, jakby ten automat klikał za ciebie po tej stronce i sprawdzał jakieś tam oczekiwane wyniki, bo to robią testerzy, tak? Robią przypadki testowe i sprawdzają, czy oczekiwany wynik jest właśnie taki. Jeżeli tego by się nauczył, co tutaj ci proponuję, to jesteś bardzo już blisko tego, żeby móc iść w tamtym kierunku. Jesteś też gotowy, żeby iść w kierunku programisty, ale tam potem już ta praca jest trochę dłuższa, trochę więcej rzeczy trzeba się nauczyć.
Ale właśnie o to chodzi. Najpierw zobacz, czy ty w ogóle chcesz się tego uczyć, tak? Zrobisz parę lekcji, będziesz wiedział, czy to ci pasi, czy to w ogóle cię rajcuje, że ty zaczynasz tworzyć coś. Nie było nic i nagle coś jest. Jakiś program wirtualny, ale on jest, bo robi rzeczywiste jakieś efekty. Więc jeżeli chcesz skorzystać, to skorzystaj. Link yy, gdzieś tu znajdziesz nad tym nagraniem czy pod, na pewno sobie poradzisz. Tam jak klikniesz, możesz dokładnie przeczytać jeszcze raz, co ja tam proponuję, pełną agendę, lekcja po lekcji. Nie wiem, czy jesteś, czy, nie wiem, czy będziesz w stanie po prostu też zrozumieć te rzeczy tam, no bo bez omówienia <laughs> nie wiadomo do końca, tak? Może o czym to jest, na przykład lekcja o debugowaniu. Ale to są wszystko rzeczy bardzo ważne, praktyczne, zero lania wody, sama niemal praktyka. Zadania też będą dla Ciebie, które będziesz mógł sobie wykonać. Zadania są potem omówione, żebyś wiedział, jak to należało wykonać, więc bez obaw nie zostaniesz z tym sam, że nie wiesz dlaczego. Tam też mamy kontakt na Udemy przez jakieś wiadomości, więc również tam będę sprawdzał, odpisywał na Twoje pytania. Kilkadziesiąt złotych, które <laughs> może spowodować, że naprawdę Twoje życie ruszy w zupełnie innym kierunku. Na pewno słyszałeś o tym, jak to w I T jest Eldorado, jak tam się dobrze zarabia. Niektórzy twierdzą, że to już koniec, bo to już właśnie kryzys teraz, sztuczna inteligencja będzie wszystko robić. Ja bym był z tym bardzo ostrożny. Nie daj, nie daj się zwieść osobom, które w ogóle nie mają pojęcia, jak to wszystko działa, a nie ma pojęcia na pewno nikt o przyszłości. Można sobie trochę tam prorokować, co osoba to inne zdanie, ktoś tam pewnie trafi, tak? Potem będzie się chełpił, że umiał przewidzieć przyszłość, miał rację, a to jest bez sensu. To trzeba odsunąć na bok, nie patrzeć, co mówią ludzie, zająć się swoim życiem, robić to, żeby tobie było lepiej. I to jest, myślę, jedna z dróg. Nie znam alternatywy, nie wiem, co mógłbyś innego robić w życiu, żeby generalnie mieć tak duże prawdopodobieństwo sukcesu, jak da ci to wejście do branży I T. Więc to ci zalecam, jesteśmy przed świętami, to można już potraktować jako życzenia świąteczne, to co powiedziałem, ale myślę, że to będzie najlepszy prezent, jaki możesz kupić sobie albo komuś bliskiemu, który będzie miał, może mieć konsekwencje długofalowe, wieloletnie, który spowoduje właśnie, że stanie się człowiekiem też majętnym, który będzie miał spokój finansowy, który będzie miał oszczędności, poduszkę bezpieczeństwa, który będzie miał też ciekawe życie i w dodatku też dobre życie później na starość, kiedy w końcu się poczujesz może gorzej, zmęczony, ale to w tym czasie teraz trzeba działać i te oszczędności sobie zdobywać. A jak to robić, jak nie masz czego odkładać? Właśnie tylko w ten sposób. Zapewnić sobie dobrą pracę, I według mnie to jest naprawdę cały czas dobry kierunek, mimo tego wszystkiego, co tutaj dookoła trąbią. A poza tym, kto ci powiedział, że na przykład ty nie możesz się dołączyć do tej rewolucji związanej ze sztuczną inteligencją? Właśnie możesz, też, ale potrzebujesz do tego programowanie. Prawdopodobnie yy, nie dołączysz się bez tego. Oczywiście są te prompty, pisanie tych promptów do sztucznej inteligencji, to też jest jakaś tam sztuka nowa, yy, ale po co się do tego tylko ograniczać? Zaraz się może wiele osób tego nauczy, a programowanie nadal może być tą rzeczą, która jest taką barierą, bardziej mentalną, że wszyscy myślą, to jest bariera nie do przejścia. Jak słyszę programowanie, to już to nie idę. Ja już tylko mogę być y, jakimś klikaczem po tam Excelach czy stronach internetowych, tym ręcznym, nic dalej się nie chcę dowiedzieć. A ja proponuję, żebyś chciał, żebyś się dowiedział, spróbował. Bo co ci szkodzi właściwie? Najwyżej po prostu się czegoś nauczysz. Co właściwie innego mamy w życiu robić? Siedzieć na tyłku, oglądać te seriale? Co w tym złego, że trochę czasu i pieniędzy zaryzykujesz i być może coś dobrego z tego wyjdzie, a właśnie w najgorszym przypadku się po prostu czegoś nauczysz. Czy to jest jakaś strata wielka, poświęcić trochę czasu na coś sensownego, jeśli nawet byś w końcu tej branży nie pracował? Czy to jest jakaś wielka strata i wielkie ryzyko, że zapłacisz te kilkadziesiąt złotych, nauczysz się czegoś i to będziesz miał wielkie poczucie straty, na przykład po tym wszystkim za parę miesięcy? Raczej sądzę, że będziesz się czuł dużo lepiej, będziesz wiedział coś więcej niż inni ludzie, być może ruszysz w tym kierunku, a być może już powiesz sobie na zawsze, okej, było to fajne, ale nie dla mnie. Ja też mam takie tematy. Było to fajne, ale nie dla mnie. Już wiem, odhaczone, tu nie wracam, ale jest sprawdzone, nie mam czegoś takiego w głowie, że muszę o tym rozmyślać. O, jakby to było mieć sklep internetowy. Ja już miałem sklep internetowy, było spoko, ale to nie jest moja branża i więcej żadnego sklepu internetowego nie będę miał. I też ci to zalecam. Jakbym miał powiedzieć tak, jak jakiś filozof, powiedziałbym, eksploruj po prostu życie, sprawdź te możliwości, które są, te yy, musisz to spróbować. Tak to się też mówi małym dzieciom. Skąd wiesz, że czegoś nie lubisz, jak jeszcze nie spróbowałeś, tak? Jakiegoś jedzenia. No to to samo można powiedzieć dorosłym. Skąd ty już wiesz, że nie dasz rady, jak jeszcze nie spróbowałeś? Spróbuj, a potem możesz powiedzieć, słuchaj, spróbowałem, Marek. To dla mnie jest za trudne. I mówię, no dobra, spoko. Ale trzeba było to sprawdzić, prawda? Teraz już wiesz, no i wiesz, że nie chcesz tego robić. Okej. Do piętnastego grudnia jest tanio, potem nie wiem, Udemy ma jakiś algorytm wyznaczania tych cen, yy, dlatego proponuję szybko teraz, póki yy, naprawdę po prostu to są jakieś grosze, pewnie za te różne streamowe yy, platformy z serialami płacisz miesięcznie więcej niż teraz właśnie tutaj by wyszło za ten kurs. Okej, nie gadam więcej, nie nudzę. Zapraszam, obejrzyj sobie agendę.
Ja zachęcam, żebyś dołączył w ciemno naprawdę, nawet bez czytania tej agendy. Osoby, które mnie znają, wiedzą, że u mnie nie ma lania wody, nie ma jakiegoś tam pitolenia o pierdołach. Po prostu jedziemy z tematami potrzebnymi. To, co mi było zawsze potrzebne w pracy, to, co jest na co dzień używane. Nie ma tam żadnych dziwnych dodatków, które używamy raz na trzy lata. Po prostu same mięcho. A jak będzie to taki dodatek rzadszy, to ja Ci to na pewno w tym kursie powiem, tak? Że to jest rzecz, która na przykład mogą Cię wypytać na rozmowie o pracę. Dlatego Ci o tym mówię. Ale jak nie do końca to rozumiesz, tak wiesz, dogłębnie jakby, o co tu chodzi, po co to jest, to idź dalej i zostaw to. To nie jest coś, co macie zablokować. Ja nie jestem taką osobą, która teraz chce Ci robić falę, żebyś nie dopłynął do tej wyspy zwanej <laughs> branżą I T. Tak, ja chcę Ci tutaj pomóc, żebyś dopłynął. Miejsca tu jest dużo dla wszystkich, a Ty po prostu musisz samodzielnie to sprawdzić. Ok, klikaj, dołączaj, do zobaczenia, cześć.